Proszę Państwa, peklowanie to jest jeden z trudniejszych, jeśli chodzi o przygotowanie solanki, procesów produkcyjnych w technologii mięsa. Co to jest peklowanie? Peklowanie to jest działanie soli i czynników peklujących, a do nich należy nitryt, tak zwany azotyn sodu i saletra na mięso. Natomiast samo solenie polega tylko na użyciu samej soli do mięsa bez czynników peklujących. Dodatkowo jeszcze, dlaczego peklujemy? Peklujemy po pierwsze, żeby przedłużyć trwałość, to znaczy mięso jest nasolone, ale też peklujemy dlatego, żeby mięso miało określony żywy, taki przypominający po obróbce termicznej kolor mięsa świeżego. Mamy peklowanie suche i peklowanie mokre. I teraz peklowanie suche dotyczy tylko wyłącznie kiełbas, czyli mięs drobnych. Dlaczego na sucho? Dlatego, że musimy dodać do mięsa określoną porcję soli. Ta sól jest zawarta w mieszance peklującej. Obecnie głównie używa się peklosoli. Ja wkrótce powiem, dlaczego się używa peklosoli, a nie mieszaniny saletry i soli. I wtedy konkretnie dozujemy, na przykład dozujemy 2% i my wiemy, że w danej objętości, w danej masie mięsa jest tylko 2% soli. Natomiast gdybyśmy użyli roztworu solanki, na przykład 10%, to ze względu na różne objętości mięsa ta słoność by była różna, większa lub mniejsza. Wtedy nie mielibyśmy jakiejś takiej średniej, <clears throat> nie mielibyśmy średniej wielkości peklosoli, soli zawartej w mięsie. Peklowanie suche dotyczy wyłącznie produkcji kiełbas, czyli stosujemy mięsa drobne. Można, proszę Państwa, stosować na sucho, peklować elementy na wędzonkę, na przykład boczek. Można wykonać, zapeklować szynkę na sucho, ale z doświadczenia wiem, że te wyroby są mniej soczyste i są dzięki temu, że są mniej soczyste, to przy okazji są mniej smaczne. Ale musicie pamiętać, że musimy wówczas brać pod uwagę grubość tych elementów, bo wyobraźmy sobie, że wielkość kawałka 2 cm szerokości kawałeczek mięsa będzie się krócej peklował niż kawałek o wysokości 5 cm. Jeśli byłoby to na sucho, więc czas peklowania byłby znacznie wydłużony. Ponadto prawdopodobnie by zaistniała sytuacja, że wewnątrz tego 5-centymetrowego na grubość kawałka, wewnątrz byłoby tak zwane niedopeklowanie objawiające się szarą kolorem mięsa po obróbce termicznej, czyli po smażeniu, po ugotowaniu. Dlatego większość osób pekluje elementy na wędzonki metodą mokrą. Jeszcze jest oprócz metody mokrej metoda tak zwana kombinowana. Dotyczy to stosowana bardzo rzadko, ale jeśli ktoś chce stosować najpierw nacieranie mieszanką peklującą powierzchni mięsa, przytrzymywanie tego przykładowo przez jeden dzień lub 2 dni, później wykonanie nastrzyku, to proszę się kierować konkretnie przepisem, który mówi, że w ten sposób można zapeklować i w ten sposób się pekluje, bo w tym przepisie powinno być tak, ten przepis powinien być skonstruowany, żeby wyrób gotowy nie był zasłony. Dlatego jeśli chcemy sami dojść do jakiegoś ustalonego poziomu słoności naszych wyrobów, żeby one były smaczne, niezasłone i niedosolone, to wtedy musimy sobie sami opracować, ale też metodą prób i błędów. Ja się skupię bardziej na peklowaniu mokrym w tej chwili i omówię czynniki, które determinują peklowanie. To znaczy, do tych czynników najważniejszych to jest na przykład temperatura, wielkość kawałka mięsa i czas peklowania i stężenie solanki. 4. Najważniejsze według mnie. Bo są jeszcze inne, ale to jak gdyby nie omawiajmy ich, dlatego że dla naszych potrzeb domowych nie jest to istotne. Proszę Państwa, temperatura. Wiemy o tym, że jeśli temperatura będzie wyższa, to tempo przenikania soli do wnętrza mięsa będzie szybsze. Ale jeśli będziemy mieli wyższą temperaturę peklowania, to pamiętajmy o tym, że mięso nam się szybciej może popsuć. I takim jak gdyby złotym środkiem, w cudzysłowie, jeśli chodzi o temperaturę, to jest zakres peklowania od 4 do 8 stopni Celsjusza. To jest w tym czasie procesy przebiegają w miarę szybko, to znaczy procesy, czyli przechodzenie soli i składnika peklującego do wnętrza mięsa. I jednocześnie to mięso nam się nie psuje. Z kolejności wielkość kawałków. No na pewno, tak jak wcześniej wspomniałem, kawałek na przykład mięsień czterogłowy, który waży 1,5 kg, czyli jest taka kulka, tak zwana albo myszka, albo orzeszek, i on ma określoną objętość. I to może być na przykład 8 cm średnicy. I przez te 8, czyli ta sól musi z każdych, ma 4 cm do przejścia, żeby dotrzeć do środka.
I potrzeba na to czasu. Są oczywiście, można znaleźć, że tempo przenikania soli to jest na początku 2 cm w ciągu jednej doby, następnie to się zmienia i ostatecznie może dojść do 1 cm. Mówię w tej chwili, mam na myśli średnicę, czyli drogę, jaką pokonują jony soli, bo trzeba mówić raczej o jonach soli, nie o soli, ponieważ sól rozpuszczona w wodzie nie będzie jako czystym jednym składnikiem, nastąpi tak zwana dysocjacja, czyli to się nastąpi rozpuszczenie i wtedy mówimy o jonach. Ale my się dla naszych potrzeb w tej chwili mówmy o soli. I wówczas potrzeba paru dobrych dób, a potrzeba nam jeden dzień 2 cm lub może centymetr, w zależności od temperatury, bo tutaj determinuje. Czyli potrzeba nam 4-5 dni prawdopodobnie, żeby ta sól i składniki peklujące weszły do środka. Następnie wielkość, stężenie solanki. W zależności od czasu peklowania, czyli jeśli peklujemy, chcemy peklować szybko, to znaczy szybko, krótko, nie szybko, tylko krótko, sporządzamy wyższe stężenia solanki. Dlatego, żeby szybciej sól wnikała do mięsa i składniki peklujące. Proszę Państwa, następnym czynnikiem, który determinuje tempo peklowania, jest czas. Czas jak gdyby jest skorelowany z temperaturą, stężeniem, wielkością kawałka. Do tego jeszcze nam dochodzi wielkość nastrzyku, czyli jak gdyby pomoc w szybszym przepeklowaniu mięsa. Proszę Państwa, żeby zapeklować mięso, trzeba sporządzić solankę. I jak się sporządza solanki? Solanki się po prostu odmierza wodę, odważa się wielkość składnika peklującego, to znaczy mieszanki peklującej. Co mam na myśli mówiąc mieszanka peklująca? Mieszanka peklująca to jest mieszanina soli i saletry. Ale jest druga mieszanina peklująca o nazwie peklosól, jest to sól i azotyn sodu, czyli tak zwany nitryt. O różnicy powiem wkrótce. Jeśli potrzebujemy sporządzić solankę o stężeniu 10%, to potrzebujemy, w zależności od ilości tej solanki, przykładowo potrzebujemy 10 litrów solanki, potrzebujemy odmierzyć 9 litrów wody i odważyć kilogram peklosoli. I wówczas całość stanowi nam 10. Ale proszę Państwa, My na naszej stronie posługujemy się troszeczkę inną nomenklaturą, to znaczy my wiemy, że te nasze solanki w cudzysłowie, te oznaczenia procentowe nie są właściwe i my stosujemy tak zwane stężenia dla tak zwanych roztworów nierzeczywistych, czyli mówimy, jeśli będziecie czytali na naszej stronie internetowej, na forum na przykład, że ktoś sporządził solankę 10%, to prawdopodobnie on dla ułatwienia obliczeń swoich odmierzył 10 litrów wody, do tego dodał kilogram peklosoli, co w rzeczywistości, jeśli mówi się o stężeniach, o prawidłowości, jest to wielkim błędem, ale my dla ułatwienia tym się posługujemy, dlatego że dużo osób nie potrafi się sprawnie posługiwać stężeniami i dla ułatwienia my żeśmy to uprościli. Ale podkreślam jeszcze raz, to jest błąd, ale pomaga tym, którzy nie umieją się posługiwać dobrze matematyką, nie umieją ją zastosować, jest to pomocne. Proszę Państwa, jeśli w przepisie jest napisane, że potrzebujemy przygotować solankę w określonej ilości o danym stężeniu, na przykład o stężeniu 10%, to przygotowujemy sobie 1 litr i do tego dodajemy 100 gram peklosoli lub mieszaniny soli z saletrą. Rozpuszczamy to i możemy zaczynać peklowanie. Proszę Państwa, takiej mieszaniny, żeby zalać kilogram mięsa, wystarczy, w zależności od wielkości oczywiście, wystarczy 0,4 litra na kilogram mięsa. I to jest wystarczająco. Mogę powiedzieć, że w przypadku jednego kawałka i stosowania jednego naczynia dosyć jest to trudne, ale gdybyśmy na przykład mieli 100 kg mięsa w różnych kawałkach, to na pewno wystarczyłoby 40 litrów solanki, żeby te 100 kg mięsa zalać w jednym dużym naczyniu. I jeśli mówimy w tej chwili o naczyniach, proszę Państwa, jakie naczynia? Naczynia te, które nie rdzewieją, to znaczy można stosować naczynia ze stali nierdzewnej, można stosować naczynia plastikowe, ale zawsze na naczyniach, miskach, jakichś wiaderkach, innych formach kształtnych musi być na odwrocie, musi się być znaczek nóż widelec, albo nie wiem, jakiś inny, albo napisane będzie, że można używać żywność i tak dalej. Proszę stosować te Sztuczne tworzywa, które nie wchodzą w reakcję lub które nie emitują złych związków chemicznych do żywności. Bo na przykład możemy wziąć naczynie plastikowe i przetrzymywać w nim tłuszcz. Wówczas, jeśli mamy jakieś naczynie, i które jest niedopuszczone do kontaktu z tłuszczem, więc możemy się liczyć z tym, że te związki mineralne, jakieś tam mineralne, organiczne nawet, ale szkodliwe dla zdrowia, przejdą do tłuszczu, który my na przykład później będziemy spożywać. Dlatego bardzo proszę o przestrzeganie tych zasad, żeby stosować stal szlachetną. W tej chwili jest bardzo dosyć dostępna, tak, nie ma kłopotu. Jeśli chodzi o naczynia kamionkowe, dawniej stosowano naczynia kamionkowe, były to gliniane, wypalane, później powlekane taką szklistą glazurą, powłoką i stosowano to. I niektórzy uważają, że to jest tradycja, bo coś takiego było. Tak, tylko proszę Państwa, te naczynia kamionkowe z czasem miały pory, to znaczy mikronowe jakieś otwory, gdzie mogły się namnażać bakterie. Można, proszę Państwa, to stosować, ale trzeba przestrzegać higieny, to znaczy je trzeba czyścić, używać szczoteczek, dezynfekować i spokojnie możecie Państwo stosować naczynia kamionkowe do peklowania. Ale takim bardzo dobrym jest stal kwasoodporna, ponieważ łatwo się czyści, łatwo się myje i dodatkowo nie powinna rdzewieć, jeśli to jest naprawdę prawdziwa stal szlachetna, czyli tak zwana kwasoodporna.